Rok 2020 i pandemia koronawirusa niejednokrotnie popsuły plany wielu z nas, ale na pewno nie Obserwatorium Astronomicznemu w Truszczynach. Gdy nie można spotykać się w sposób tradycyjny, swoją działalność i realizację projektu Copernicus Fundacja Nicolaus Copernicus przeniosła do internetu, realizując kilkadziesiąt transmisji na żywo ze spektakularnych wydarzeń w kosmosie, których podobnie jak miłośników obserwacji nieba nie brakowało.
W 2020 roku zrealizowaliśmy kilkadziesiąt różnego rodzaju wydarzeń na stronach internetowych, w naszych mediach społecznościowych, na naszym YouTubie. Miejscem tych wydarzeń było oczywiście Obserwatorium Astronomiczne w Truszczynach, Fundacja Nicolaus Copernicus i piękne, rozgwieżdżone niebo Mikołaja Kopernika. Pod niebem Mikołaja Kopernika rozstawiliśmy nasze teleskopy, zakupiliśmy specjalistyczne kamery, które umożliwiły obserwację nieba w taki sam sposób, jakbyśmy przykładali nasze oko do okularu teleskopu i chcieliśmy w ten sposób internautom przybliżyć to, co by normalnie oglądali, gdyby nas odwiedzili, pomimo tego, że byliśmy zamknięci dla gości z zewnątrz, to to, co mogliśmy sami zobaczyć na niebie przez teleskopy, dzięki tym specjalistycznym kamerom i specjalistycznemu sprzętowi, mogliśmy na zewnątrz pokazać i dzięki temu wydaje mi się, że dotarliśmy do dużo większej grupy odbiorców niż gdybyśmy byli tylko otwarci i realizowali te działania stricte lokalnie.
Internauci dzięki realizowanym przez Fundację projektom mogli obserwować wszystkie planety Układu Słonecznego, podglądać aktywność słoneczną, obserwować zjawiskowe obłoki srebrzyste czy spadające gwiazdy, czyli meteory z roju Perseidów. Niezwykle spektakularnie prezentowała się kometa Neowise, która na polskim niebie zagościła w czerwcu i lipcu. Tak jasnej komety nie obserwowano od ponad 20 lat. Specjalistyczny sprzęt wykorzystywany podczas realizacji projektów umożliwił także podglądanie obiektów oddalonych o dziesiątki i setki lat świetlnych od Ziemi. Wraz z naukowcami z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu obserwowana była m.in. gwiazda Solaris, wokół której krąży odkryta przez profesora Andrzeja Niedzielskiego w 2009 roku planeta Pirx. Podczas jesiennych relacji królowała z kolei planeta Mars, która w tym roku zbliżyła się do Ziemi na odległość niewiele większą niż 60 milionów kilometrów. Z takiej odległości podglądanie szczegółów powierzchni czerwonej planety było niezwykle ciekawe i ekscytujące. Internauci mogli m.in. dostrzec szczegóły na powierzchni Marsa, w tym góry i doliny, wulkany, a także czapę polarną.
W tym roku pokazywaliśmy także spektakularne działania ludzi, którzy budują Nowoczesne statki kosmiczne, nowoczesne rakiety. Pokazywaliśmy kilkukrotnie starty rakiet Falcon 9 i dwukrotnie pokazywaliśmy też start kapsuły statku kosmicznego Dragon, który już teraz wszedł do eksploatacji i wozi ludzi na Międzynarodową Stację Kosmiczną.
W naukowych i popularno-naukowych wydarzeniach wirtualnych realizowanych przez Obserwatorium w Truszczynach uczestniczyli naukowcy z Polski, USA, Włoch czy Niemiec. To tylko część działań, które realizowane były do późnej jesieni. Teraz przed nami kolejne, na które już organizatorzy gorąco zapraszają.
Będziemy chcieli także pokazać spektakularne zjawisko na niebie, które nastąpi tuż przed świętami Bożego Narodzenia, tuż przed Wigilią. W tej chwili dwie planety, Jowisz i Saturn, które też mogliśmy oglądać podczas naszych relacji, podobnie jak Perseidy, zapomniałem o Perseidach, podobnie jak Perseidy, które pojawiły się na naszym niebie jak co roku w sierpniu i na żywo pokazywaliśmy spektakularny deszcz spadających gwiazd, w tym z takim bardzo jasnym bolidem w dniu maksimum aktywności Perseidów. Coś niesamowitego, rozbłysł taki jasny meteor, który rozświetlił teren dookoła i to udało nam się na żywo pokazać, na żywo zarejestrować. Wracając do tego, co planujemy w tym roku jeszcze. Spotkanie z Andrzejem Niedzielskim, a także relacje z najbardziej spektakularnego zjawiska pod koniec roku, czyli wielkiej koniunkcji Jowisza i Saturna, dwóch wielkich planet w Układzie Słonecznym, dwóch największych planet w Układzie Słonecznym. To te dwie planety spotkają się na niebie w taki sposób, że praktycznie zleją się w jeden punkt, w jedną gwiazdę, będą widoczne przez teleskop i pierścienie Saturna i księżyce Jowisza. Polska niestety jest w tym nieszczęśliwym miejscu, że po pierwsze u nas zazwyczaj pod koniec grudnia jest kiepska pogoda, a po drugie układ drogi, po której poruszają się planety na niebie, czyli ekliptyka jest dość równolegle położona do horyzontu i one dość szybko zachodzą, więc im bardziej na południe będziemy, tym lepsze warunki do obserwacji. Nie wiem, czy nam się uda przeprowadzić transmisję z tego zjawiska z miejsca, gdzie będzie po pierwsze ładna pogoda, po drugie będą one dużo lepiej widoczne, będziemy się starali, więc to jest plan na koniec roku.
Projekty fundacji uzyskały wsparcie Narodowego Instytutu Wolności i programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich na lata 2014-2020, a także Narodowego Centrum Kultury oraz Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Projekty wsparły również samorząd województwa warmińsko-mazurskiego, gmina Rybno, powiat działdowski, a także miasto Lubawa. Wszystkie transmisje można zobaczyć też na kanale YouTube Nicolaus Copernicus Observatory.
Planety biegu Słońca